W tym filmie mam dla Was prawdziwą petardę, czyli własnej roboty suszone pomidory. W Akademii Smaku zmieniamy kuchnię na dobre, dlatego chcę Wam właśnie pokazać, jak przygotować we własnej kuchni pomidory, które będą dużo lepsze niż te kupne, będą smaczniejsze, będą ładniej pachnieć, będą mięciutkie i rozpływające się w ustach. Piękne, dojrzałe pomidory kroicie na ćwiartki, usuwacie łyżką gniazda nasienne i tak wydrążone układacie dość ciasno na blaszce wyłożonej pergaminem. Lekko solicie wszystkie pomidory, które mamy na blaszce i wkładacie je do piekarnika nagrzanego do temperatury 90 stopni Celsjusza. Z moich doświadczeń wynika, że powinny się suszyć około 90 minut do nawet 3 godzin. Pomidory wyjmujecie z piekarnika, kiedy już są dość mocno pomarszczone, ale ciągle jeszcze zachowały w sobie troszeczkę soków. Nie chodzi nam o to, żeby mieć tutaj takie suche wiórki, ale pomidory wysuszone, bardzo, bardzo esencjonalne i jeszcze z odrobiną soków w środku. Wrzucacie pomidory do miski, dodajecie ulubione zioła i przyprawy, dodajecie odrobinę, mniej więcej łyżeczkę na tą ilość pomidorów, którą widzicie, odrobinę dodajecie octu winnego lub jabłkowego i delikatnie mieszacie, żeby pomidory pokryły się zarówno ziołami, jak i tą odrobiną octu, którą dodaliśmy przed momentem. Wkładacie wysuszone pomidory do słoika. Między nie lądują na przykład lekko rozgniecione ząbki czosnku, które uwolnią świetne aromaty w trakcie, kiedy te pomidory będą tutaj razem z oliwą się przegryzać. Słoiczki zalewacie oliwą z oliwek albo dobrej jakości innym olejem roślinnym. Ten jest na przykład rzepakowy z pierwszego tłoczenia.
Zamykacie słoiczek i przechowujecie w lodówce albo pasteryzujecie tradycyjnymi metodami. Wtedy będziecie mogli je przechowywać na przykład w spiżarce. Powiem Wam jedno, ile byście ich nie zrobili, i tak znikną szybko. Ja robię je od lat i nigdy tak naprawdę nie dotrzymały zimy. Pamiętajcie o tym, że przepis oczywiście znajdziecie jak zwykle w opisie pod filmem, a także, że na stronach Akademii Smaku mamy mnóstwo ciekawych pomysłów i inspiracji na to, co możecie zamknąć w słoikach. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!